Wyposażony jest w instalację gazową. W tej chwili e, najeżdża Państwowa Straż Pożarna. Żeby skrócić oczywiście całość, robimy to w takiej pigułce, więc przyjeżdża Państwowa Straż Pożarna, to Renault, M A N to jest Ochotnicza Straż Pożarna i dwie karetki, które tam z tyłu, powiedzmy, trochę później się pojawiają. Strażacy w tej chwili zabezpieczają, zabezpieczają teren zdarzenia i rozpoznanie robią to, jak i jakie ma uszkodzenia, czy jest, czy można go wyjąć bez, czy oddycha, czy musimy się spieszyć, czy możemy to robić w jakiś tam powolny sposób. Widzicie Państwo, rozpoznanie polega na tym, że wyciągamy pachołki, ustawiamy je w odpowiedniej odległości, w zależności od tego, jak, jaka to jest droga, inaczej to będzie na autostradzie, inaczej na drogach lokalnych i gminnych. Strażacy w tej chwili przygotowali już torbę P S P R jeden. Jeden ze strażaków robi wywiad z tymi poszkodowanymi. Jest już zespół pogotowia. Strażacy rozstawiają za samochodem sprzęt, może to nie bardzo widać, ale do kamery będzie to widoczne. Zakładają kołnierze poszkodowanym, to jest podstawa. Oczywiście wiecie o tym wszyscy, ale wspominam. W tej chwili zakładane są kołnierze. Mówię, założyliśmy, że nie wyjmiemy tych ludzi, mają uwięzione nogi, wobec czego trzeba będzie użyć sprzętu do rozcięcia.
Jest bezpiecznie? Można tlen podłączyć?
Wiecie, ratownik się pyta, czy y, można, ponieważ te samochody są naruszone. Założyliśmy, że y, poduszki powietrzne y, zostały wyrzucone, y, bo jeżeli nie, to musimy zakładać specjalny taki pokrowiec, który zabezpieczy ratownika przed tym, żeby ta poduszka nie urwała głowy.
Halo, proszę pana.
Zwłaszcza poduszka w kierownicy. W tej chwili założył to y, strażak ten pokrowiec na kierownicy. Ratownicy medyczni cały czas monitorują stan tych poszkodowanych. Mamy sprzęt. Strażacy w tej chwili odłączają akumulatory. Oczywiście markujemy to, to trwa o wiele dłużej. Często ten akumulator jest zapieczony, trzeba użyć jakichś narzędzi. Pachołkami ogrodzony zostaje teren działania. Jeżeli to jest noc, wystawiamy lampy mrugające, ostrzegawcze w kolorze żółtym, w odpowiedniej, jak wspomniałem, odległości.
Założyliśmy także w scenariuszu, że samochód ten drugi, mający instalację gazową, zapali się.
Jeszcze jednego strażaka do tyłu. Do drugiej osoby.
To znaczy
Po drugiej stronie.
na skutek przegrzanego, powiedzmy, tłumika wydobywającego się gazu istnieje taka możliwość, katalizatory nagrzewają się do dość dużej temperatury, że nawet po odłączeniu akumulatora, mimo że zwarć instalacji już nie będzie, uszkodzony został zbiornik gazu i samochód się zapali.
Z drugiej strony.
A to po to, żebyście Państwo widzieli, jak strażacy takie samochody gaszą, powiedzmy, jak się rozwija w samochodzie. Do rozpalenia tego zostanie użyta podpałka do grilla, ale mniej więcej rozwój pożaru będzie, będzie bardzo podobny do tego, jak jest rzeczywiście, ponieważ e, przyjmujemy, znaczy tak jest w rzeczywistości, że tam już się nagrzewa w tej chwili, nagrzewają się gdzieś tam od spodu tapicerka, za chwilę buchnie płomień i, e, i ten samochód się zapali. Ja nie chcę tego robić zbyt wcześnie, e, ponieważ e, no, zagrażałoby to e, może nie strażakom, ale ratownikom medycznym, którzy tu w tej chwili chcą te osoby poszkodowane od nas odebrać. W tej chwili strażacy, zaraz zobaczycie to z tej strony, usuwają drzwi przednie z samochodu Audi, właśnie się poddały. Teraz drzwi z tyłu. Za chwilę lepiej to będziecie widzieć, będziemy robić to samo z, z drugiej strony. Następnie zostanie wycięty słupek. To wszystko odgięte i wtedy mamy swobodny dostęp. Cały bok, całego boku po prostu tego samochodu nie ma już. W związku z tym yy, bardzo łatwo już wtedy włożyć pod poszkodowanego deskę, nawet jeżeli ma jakieś obrażenia yy, bardzo yy, trudno rozpoznawalne na pierwszy rzut oka. No, przyjmujemy zawsze, że kręgosłup to jest yy, przy takim wypadku samochodowym yy, oczywiście podstawa, zabezpieczenie właśnie yy, odcinka szyjnego kręgosłupa tym kołnierzem i później delikatne wyjęcie poszkodowanych na deskę. Usuwamy słupek. Widzicie, ratownicy w tej chwili podtrzymują głowę. Zakładamy, że, że mimo że jest kołnierz, i tak mamy obowiązek cały czas utrzymywać głowę. Jeden z nich musi, to jest też kontakt z tym poszkodowanym, ale musi właśnie zabezpieczać jego głowę, ponieważ zakładamy, jak wspomniałem, że kręgi szyjne uległy uszkodzeniu.
Jest wycinany słupek w górnej części, mówię, zobaczycie to za chwilę, lepiej z tamtej strony, z naszej strony. Jak widzicie, mimo że te narzędzia mają kilkadziesiąt ton siły cięcia, to i tak nie jest to taka prosta sprawa. Mieliśmy tutaj przypadki w Kłodzku, nie wiem, słynny wypadek na rondzie, gdzie z góry zjechał tir, przejechał przez rondo i rozbił się. To uwierzcie mi, wyciągany był chyba trzy godziny ten kierowca z takiego samochodu. Po moim komentarzu, ja nie będę się wtrącał w działania ratowników medycznych, ale oczywiście je obserwujcie. Nie chciałbym tutaj komentować tego, co oni robią. To któryś z panów zgodził się tutaj opowiedzieć o tym, co oni robili, ponieważ jak jest ich więcej, to wymienialiśmy się komentarzem. Ja komentowałem sprawy przeciwpożarowe, ratownicy medyczni komentowali sprawy no, ratowania i, i procedury, jakie ich obowiązują.
Pomalutku, pomalutku kładziemy. Trzymać, trzymać głowę cały czas. Dobra, cały czas trzyma. I teraz tak, ruchem razem, raz, dwa, do przodu. Dobra, trzymamy teraz.
W tej chwili poszkodowany zza kierownicy został już wyjęty na deskę
I teraz tak, pasy są. Czekajcie, i pozapinamy sobie. Jak ręce?
ortopedyczną.
Tu jak ręce.
Przypinany jest w tej chwili pasami przez ratowników medycznych i za chwilę będzie transportowany do karetki. Usztywniona zostaje głowa na desce. Wszystko zgodnie z zasadami, dlatego musi to niestety trochę potrwać. Oczywiście, gdyby któryś z tych poszkodowanych raptem stracił oddech i krążenie, wtedy pomijamy wszystkie zasady, wyciągamy go na zewnątrz i przystępujemy do resuscytacji.
A tamte nosze położymy, wiecie?
To niezależnie, czy to my będziemy robić, czy ratownicy medyczni, tak to by wyglądało. Natomiast tutaj w tym momencie obaj ratownicy, obaj ratowani zachowują oddech i świadomość.
Ale gdzie tu? Musimy odjechać trochę. Bo oni zapalą zaraz te.
Poszkodowany został zapakowany na nosze i w tej chwili odjeżdża jakby nam do karetki i uwalniamy drugiego poszkodowanego.
Ratownicy zaopatrują poszkodowanego.
No, i dalej. Weź tam zabezpiecz.
Decha!
Dobra.
Jeszcze deska jest wsuwana pod poszkodowanego. On już w całości został, łącznie z kamizelką, która mu została założona, usztywniony w części nie tylko szyjnej przez, przez kołnierz. Nie tylko odcinek szyjny został zabezpieczony, w związku z tym można go było w taki sposób wyjąć. Zabezpieczany jest pasami i za chwilę zobaczymy, żeby nie trzeba było już tam trzymać mu głowy i żeby nie zasłaniać. Zobaczycie, jak, jak będą, jak są cięte elementy karoserii tego samochodu.
Dobra. Dobra. Jeszcze. Co? Eee, tu masz. Jeżeli...
Dobra, czekaj.
Masz. Starczy?
Dobra, poczekaj. Głowę daj.
W ten sposób przygotowany do transportu. Zaraz trafi na nosze i odjedzie do szpitala. Jeszcze ostatnie poprawki.
Uwaga! Raz, dwa, trzy!
Tutaj. No i teraz zobaczcie, jak wygląda. Jak wspomniałem, żeby już nie było jak najmniej tutaj ludzi, żeby nie zasłaniać. Jeżeli to tylko możliwe, będziemy Wam pokazywać. W tej chwili cięte są zawiasy. Element bardzo twardy. W dwóch miejscach trzeba je przeciąć i pozbywamy się drzwi. Jak wspomniałem, pozbędziemy się również dru- drugich drzwi.
Nagnij trochę na dół.
No niestety tutaj to nie jest plan filmowy i nie jesteśmy przygotowani do takiego działania, <clears throat> więc czasem mogą się ustawić nie tak jak należy i zasłaniać Państwu, ale już macie drugie cięcie drugiego, drugiego zawiasu. Za chwilę te drzwi będą jakby... Tutaj jeszcze trwają prace, ja może też zasłaniam. Ratownicy w tej chwili zakończyli zaopatrywanie poszkodowanego, jak widzieliście, mimo że to są ćwiczenia, żeby wykonać wszystkie procedury, no jest potrzebny czas. Tutaj nie można jakoś spieszyć się zanadto, natomiast też no, czas jakby goni z racji tego, żeby ten poszkodowany jak najszybciej trafił na oddział szpitalny. Jest drugie narzędzie, tam Jack z Państwa prawej strony operuje nożycami do cięcia, a tutaj w tej chwili do działania weszły nożyce rozpiera, czyli coś, co tnie i rozpiera karoserię samochodu. Drzwi zostawiliśmy otwarte, on w tej chwili wciska ten, rozpiera szparę pomiędzy drzwiami a, a samochodu. Jak odetnie jej na, na tyle dużo z zamka, żeby wyrwać zamek, albo no, któraś z tych, któryś z elementów musi puścić. Widzicie, opiera się, ale już za chwilę zamek tych drzwi wypuści, bo często się zdarza, że niestety samochody dzisiejsze się ryglują, a to w kwestii bezpieczeństwa tego, żeby ktoś na skrzyżowaniu nie stracił torebki, bo były takie metody kradzieży, że zatrzymywaliście się na czerwonym świetle, a ktoś podbiegał z boku, torebka leżała na siedzeniu pasażera lub z tyłu, jak wypatrzył, otwierał drzwi i torebki nie było, a my stoimy na, na czerwonym świetle. Albo jakiegoś cennego przedmiotu, laptopa czy czegoś, co tam złodzieje nam zobaczyli. Wobec tego samochody wczesne się ryglują. E, zaraz po, po uruchomieniu zostają właściwie tylko dostępne drzwi od kierowcy i to może być w opcjach zmienione. Więc jak przyjeżdżamy do wypadku, z reguły zastajemy samochód zaryglowany, niemożliwy do otwarcia. I tutaj drugie drzwi w tej chwili są usuwane. Za chwilę pokażemy Jak się to robi ze słupkiem tym środkowym i właśnie w tej chwili obcinają środkowy słupek. <clears throat> Wygniemy go na dół i właściwie całą przestrzeń, cały bok samochodu mamy dostępny i możemy tam sobie wtedy ewentualnie, jeżeli nam przeszkadza, to nadciąć oparcie, żeby położyć poszkodowanego, ewentualnie bezpośrednio włożyć, wsunąć pod niego. O, widzicie, już cały bok jest dostępny i oba siedzenia z prawej strony samochodu, i pasażer, i kierowca mogą być w miarę bezinwazyjnie wyjęci, jeżeli nie mają oczywiście innych zablokowanych części ciała. Często nogi kierowcy razem z pedałami są zmieszane, często zagięta jest nadkole na, na, na nogi. No i to, z tym sobie też trzeba poradzić. To znaczy mamy wtedy rozpieraki różnego typu, poduszki powietrzne, które są w stanie jakoś tą karoserię oczywiście odgiąć w taki sposób, żeby no nie uszkodzić jeszcze bardziej tego, co tam, co tam się stało. Do akcji wchodzi, ponieważ szyba przednia jest sklejona i zaręczam Wam, że wbrew pozorom bardzo trudno ją rozbić. W tej chwili strażacy wzięli taką elektryczną akumulatorową piłę. Tam elegancko, jak widzicie, bez drastycznych poruszeń samochodem, bo to też jest ważne, że jak ktoś ma tam wbite w nogi pedały na przykład i teraz my zaczniemy tym samochodem szarpać, chociaż kliny bezpie- zabezpieczają kliny drewniane przed kołysaniem się karoserii, ale no zawsze każda, każde poruszenie tym pojazdem będzie sprawiało ból i może sprawiać oczywiście różne szkody w, w tych kończynach, które zostały tam uszkodzone lub zmieszane z, z karoserią. W tej chwili mój zastępca podpali tego Golfa, bo już właściwie kończymy działania, żeby się tak ładnie podpalił, żeby było widowiskowo, więc no musi to chwilę potrwać, ale nie za długo, możecie liczyć czas od tej chwili.